Mamo, to jest polska szkoła?
Tak, to jest polska szkoła. To jest sala klasy szóstej A.
Chodziłaś do tej szkoły?
Chodziłam do tej szkoły do klasy pierwszej, drugiej i trzeciej, a potem przeprowadziliśmy się do Krakowa. W Krakowie skończyłam szkołę podstawową i liceum, a potem uniwersytet.
Jak długo chodziłaś do szkoły?
Dwanaście lat. I potem jeszcze pięć lat studiowałam na uniwersytecie.
To bardzo długo. Dlaczego tak długo? Ja chodzę do szkoły już sześć lat i za dwa lata skończę.
Skończysz szkołę podstawową, ale nie skończysz się uczyć. Pójdziesz potem do szkoły średniej, jak twoja siostra, a potem na studia, jak twój brat.
Mamo, jak wygląda edukacja w Polsce? Możesz mi wytłumaczyć?
No oczywiście. Proszę bardzo.